9 miesięcy zajęło obecnej koalicji doprowadzenie do sytuacji, w której pieniędzy w budżecie nie ma. W gospodarce pieniędzy nie ma. CIT jest niepłacony, z VAT-em będzie coraz gorzej. Bezrobocie zacznie, drodzy Państwo, się pojawiać. Likwidacja przedsiębiorstw zaczyna być masowa. Donald Tusk, jego koledzy i koleżanki ręcznie zaczynają decydować o tym, kto coś może robić, a kto nie, pomijając legalną procedurę, którą w Konstytucji mamy, tworzenia prawa. Chodzi o to, żeśmy samochodu nie mieli, nie mieli gdzie go parkować. W wyniku spożywania alkoholu w Polsce umiera rocznie 25-30 tysięcy ludzi.
Czy nasz kraj jest już bankrutem? Jak długo Polska będzie lepiej traktowała zagraniczne firmy od firm rodzimych? Zapraszam do wysłuchania rozmowy z doktorem Arturem Bartoszewiczem, ekonomistą ze Szkoły Głównej Handlowej. Między innymi poruszymy właśnie te tematy. Jeżeli chcesz być partnerem odcinka lub sponsorem kanału Kulisy Sukcesu, zapraszam do kontaktu. Panie doktorze, czy pana zdaniem Polska jest już bankrutem? Słyszymy o braku pieniędzy w kasie, zamykane są szpitale, a nie tak dawno pojawiła się informacja o tym, że nowi pacjenci, u których zdiagnozowano m.in. stwardnienie rozsiane, czy na przykład rdzeniowy zanik mięśni, w tym roku nie dostaną się na leczenie, bo wyczerpały się środki w Narodowym Funduszu Zdrowia.
Znaczy, bardzo współczuję tym ludziom, bo to jest sytuacja dla nich katastrofalna, katastroficzna, bo rzeczywiście pomocy żadnej ze strony systemu ochrony zdrowia nie dostaną. Podobnie zresztą jak nie tylko oni, bo jeżeli popatrzy się na zapowiedź wobec powodzian, że budowa będzie, ale za rok, w następnym roku, to też nie wiadomo, to pokazuje, w jaki sposób państwo zaczyna traktować obywateli.
Właśnie też miałam o tym, tak, powodzie, tak.
Czy państwo jest bankrutem? Państwo jest na pewno moralnym bankrutem, bo instrumentalne traktowanie konstytucji jest realizowane powszechnie. Państwo jest bankrutem instytucjonalnym, bo instytucje zostały wszystkie już podważone, a teraz zaczyna być bankrutem finansowym, bo nie ma limitu długu, który sobie politycy są w stanie wyobrazić. Nie ma w kasie pieniędzy, ale to, co mnie zadziwia, i naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, 9 miesięcy zajęło obecnej koalicji doprowadzenie do sytuacji, w której pieniędzy w budżecie nie ma. W gospodarce pieniędzy nie ma. CIT jest niepłacony, z VAT-em będzie coraz gorzej. Bezrobocie zacznie, drodzy Państwo, się pojawiać. Likwidacja przedsiębiorstw zaczyna być masowa, upadłości, wycofywanie się dużych przedsiębiorstw z naszego rynku już mamy.
I to będzie, drodzy Państwo, połączone z ogromną kradzieżą, która jest realizowana, czyli cała koalicja rządząca wchodzi w miejsca, w których można kraść, do spółek Skarbu Państwa, do administracji, do struktur państwa i tam masowo są podwyższane wynagrodzenia. Tam po prostu jest złodziejstwo realizowane, bo wszyscy mają świadomość, że dopóki państwo jeszcze jakoś stoi, można kraść. Za chwilę okaże się, że ta możliwość zostanie ograniczona. Nawet w spółkach Skarbu Państwa, które przynoszą straty, prezesom i zarządom wypłacane są i radom nadzorczym wyższe pensje niż do tej pory. To jest złodziejstwo na masową skalę. Jeszcze raz, poprzednicy kradli i za to dzisiaj są ścigani przez obecnych i ci obecni kradną i na razie jeszcze ich nikt nie ściga. Ja mam nadzieję, że przyjdzie taki moment, kiedy po prostu posadzimy do więzienia jednych i drugich, bo skrupułów nie mają wobec państwa. Więc czy państwo jest bankrutem? W tych wymiarach, o których powiedziałem, zaczyna być zagrożone bankructwem. Moralnie praktycznie nie istnieje, instytucjonalnie nie istnieje, bo instytucje zostały wszystkie podważone przez ostatnie 16 lat, a finansowo jest na skraju bankructwa.
No teraz też na szybko są wprowadzane różnego rodzaju ustawy, które mają przeciwdziałać powodziom. Na przykład rząd planuje m.in. zniesienie obowiązku budowy miejsc, określonej liczby miejsc postojowych towarzyszących różnym budynkom mieszkalnym. I do czego nas takie coś może doprowadzić? Bo tu deweloperzy będą mieli pole do popisu.
Znaczy pod hasłem tego typu działań jest próba wprowadzania drugiej polityki, czyli Zielonego Ładu. Chodzi o to, żeśmy samochodu nie mieli, nie mieli gdzie go parkować, żeby to wszystko stało się dla nas uciążliwe. Oczywiście takie rozwiązanie, na przykład wymuszenie, bo teraz będą wprowadzać też politykę obronności, każą budować systemy zabezpieczenia, schrony pod każdym budynkiem. To będzie ogromny koszt generowało, bo schrony powinni budować nie deweloperzy, tylko państwo w systemie powinno uruchomić taki mechanizm, a my będziemy w mieszkaniach płacić za coś, co i tak nie będzie do zrealizowania i do wykonania w realnym przypadku realnego zagrożenia. Przy zamkniętych osiedlach budowanie schronów będzie absurdalne, bo mieszkańców w momencie takiego zagrożenia w domach nie będzie. To są fikcje wszystko. To jest, drodzy Państwo, to co Pani używa takiego pojęcia, zapowiadają, planują. Oni specjalizują się w mamieniu, w oszukiwaniu, w zamydlaniu naszych oczu. Oni uważają, że jak coś powiedzą, to to już się stało. I najgorsze jest to, że my naiwnie to przyjmujemy i uważamy, że już jak oni powiedzieli, to rozwiązali problem. To jest gra polityczna, która jest na nas wykonywana po to, żeby nic nie zrobić, a dać wrażenie, że robiliśmy.
I do tego się sprowadza dzisiejsze państwo.
Pan kiedyś na moim kanale opowiadał właśnie o alkoholizmie, o alkoholu. Rozmawialiśmy na temat raportów, jakie pan przeprowadzał, różnych badań. Jest pan przeciwnikiem tej polityki alkoholowej, jaka jest prowadzona w naszym kraju. Ja jestem ciekawa pana zdania na temat tych alkotubek, o których było głośno jakiś czas temu. Teraz są alkolody. Czy my jesteśmy jakby też państwem już dyktatorskim? No bo przez grymas pewnych polityków one są jakby znoszone, nie można ich sprzedawać. Co pan na ten temat uważa jako przeciwnik w ogóle sprzedaży alkoholu w zwykłych sklepach?
Znaczy ja jestem przeciwny i wielokrotnie to powtarzam, takiemu stanu, gdzie alkohol jest promowany w przestrzeni publicznej. Mamy reklamę alkoholu i zobaczcie Państwo, piwo może być reklamowane i nie ma dyskusji w ogóle na ten temat. To jest taki system, który pozwala doprowadzić do sytuacji, w której trzynastolatki nawet w Polsce mają inicjację alkoholową. Alkohol jest wszędzie. Alkohol jest sprzedawany 24 godziny na dobę. Alkohol jest w stacjach benzynowych. Zamiast zarządzać tym procesem, właśnie dzieje się to, o czym pani redaktor mówi. Po pierwsze, państwo zaczyna być państwem dyktatorskim. Znaczy ja jestem przeciwny czemuś takiemu, gdzie zgodnie z prawem ktoś może coś zrobić, a państwo zaczyna fasadowo prowadzić politykę antyalkoholową. Państwo powinno zmienić prawo i zgodnie ze zmienionym prawem oczekiwać zmiany zachowań uczestników rynku. Ale jeżeli dziać się będzie coś takiego, jak się dzieje, że ręcznie sterowaną decyzją będzie się zmieniać warunki rynkowe, to to jest katastrofa kolejna państwa. Znaczy to jest brak wolności gospodarczej. Jeżeli alkotubki, jeżeli lody nie były zabronione, to nie macie prawa politycy tego dotykać. Zmieńcie prawo i wtedy dopiero to zróbcie. Jeżeli to się dzieje poza prawem i tylko wyłącznie w mechanizmie zastraszania przedsiębiorców, to ja się z tym nie godzę. Ktoś poniósł koszty przygotowania, uplasowania produktu, który jest dopuszczony na rynku. Ja mogę się nie zgadzać z prawem. Tak jak powiedziałem, ja jestem przeciwny prawu reklamy piwa, ale nie mam nic przeciwko, że oni robią to z prawem, w prawie. Ale jeżeli łamią prawo, a łamią, czyli obchodzą prawo nawet w zakresie dopuszczenia tej reklamy, to mówię, branża piwna, jesteś nieetyczna, niemoralna, to co robicie. I żądam zmiany przepisów. Jeżeli jest zakaz handlu dla osób poniżej 18 roku życia, to trzeba to respektować. Więc pytanie o sprzedaż internetową, jak ją uregulować, żeby ona była bezpieczna. To są rozwiązania, których szukam. Ja nie jestem przeciwny zamordyzmowi, które państwo próbuje wprowadzać. Czyli twierdzić, że wie lepiej i ono ad hoc będzie podejmować decyzje. Państwo musi uregulować rozwiązanie związane z konsumpcją de facto trucizny.
W wyniku spożywania alkoholu w Polsce umiera rocznie 25-30 tysięcy ludzi. Ja tylko przypomnę, że w czasie COVID-u całego, jak twierdzi statystyka, umarło 100 tysięcy i wtedy zamykaliśmy działalność gospodarczą, państwo było zamknięte, bo chroniło nas. Państwo nagle udało, że nas chroni. To teraz w ciągu 3 lat mniej więcej tyle samo umiera z alkoholu i państwo nie robi nic. Nie zmienia przepisów albo nie prowadzi polityki, która chroni społeczeństwo, szczególnie młodych ludzi, nie powoduje, że liczba czy wartości, które w liczbach się pojawiają spożywanego etanolu na głowę mieszkańca 12 litrów. Miesięcznie każdy z Was, drodzy Państwo, wypija litr etanolu, czystego, czystego etanolu. W różnej formie. Jak nie pijecie, to ktoś inny w tym momencie spożywa tą podwójną wartość. I to jest logika, którą staram się rozumieć, promować i oczekiwać od państwa. Ale jestem przeciwny putinizacji polskiej polityki i polskiego państwa, gdzie Donald Tusk i jego koledzy i koleżanki ręcznie zaczynają decydować o tym, kto coś może robić, a kto nie, pomijając legalną procedurę, którą w Konstytucji mamy, tworzenia prawa i implementacji prawa.
Na koniec, panie doktorze, zmiana tematu i prosiłabym o taką krótką odpowiedź. Jak długo pana zdaniem polski system podatkowy będzie traktował lepiej zagraniczne firmy? I tu chodzi mi o firmę InPost, Rafała Brzoskę, który jakiś czas temu powiedział, że, przypomnę, jego firma zapłaciła 250 milionów złotych podatku CIT, a jego konkurenci na rynku przesyłkowym niecałe 100 milionów w sumie.
DHL, duża firma międzynarodowa, zapłaciła milion, niecały milion podatku. To jest skandal, ale ten skandal został przez pana Brzoskę tylko i wyłącznie kolejny raz ujawniony. Kolejny raz, bo mówię o tym się przez 30 lat ostatnio obserwujemy tego typu mechanizmy, już nie mówiąc o tym, że inwestor zagraniczny, który wyjeżdża do Polski, dostaje dofinansowanie i dopłaty z budżetu państwa niewspółmierne i w ogóle niedostępne dla polskiego przedsiębiorcy, który rozpoczyna działalność w Polsce. To jest patologia, to jest lobbying, to jest korupcja, która na scenie politycznej w Polsce jest bardzo powszechna. Polscy politycy podniecają się każdym konsorcjum międzynarodowym, korporacją międzynarodową, tłamsząc tym samym albo budując niechęć ze swojej strony do producentów krajowych. Producenci krajowi w każdej branży są zawsze spychani i nie ma możliwości, żeby otrzymywali te same warunki. Na pytanie, kiedy to się skończy? Prawdopodobnie, drodzy Państwo, ani za rządów PiS, ani za rządów Platformy takie rzeczy się nie skończą. Skończy się wtedy, kiedy będziemy mieli do czynienia z logiką przedsiębiorczego prezydenta, czyli prezydent Rzeczpospolitej będzie rozumiał, co to znaczy chronić gospodarkę.
Chronić społeczeństwo poprzez ochronę, zapewnianie bezpieczeństwa gospodarczego, lekowego, żywnościowego i militarnego. I jeszcze będzie pamiętał, drodzy Państwo, że tożsamość zapewnia suwerenność. Tylko tyle. Więc wtedy najprawdopodobniej się coś zmieni.
Jeżeli chcesz otrzymać ekstra materiał do tego wywiadu, dołącz do naszego newslettera. Link znajdziesz w opisie filmu lub stań się częścią naszego zespołu i wesprzyj kanał. Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.